W minionym tygodniu wszystkie media, prasa, radio, telewizja, lokalne, regionalne i ogólnopolskie donosiły o tragedii, jaka wydarzyła się w Kębłowie. Zdarzenie miało miejsce we wtorek wieczorem. W środę znany był już finał. Matka ze skutkiem śmiertelnym pobiła dwumiesięczną Emilkę. Zapraszam do obejrzenia materiału Justyny Rapickiej i Marka Czaińskiego. Dlaczego zabiłaś mnie, mamo?
Kębłowo. Wieś licząca ponad tysiąc osiemset mieszkańców. Nikt jeszcze we wtorek wieczorem nie wiedział, że w jednym z domów rozgrywa się dramat. Nikt nie przypuszczał, że dwumiesięczna Emilia trafi tego dnia do szpitala i że nigdy już nie wróci. Co się stało i dlaczego dwudziestego siódmego lutego wieczorem jeszcze nie wiadomo. Wiadomo tylko, że dwudziestoczteroletnia kobieta pobiła swoje dziecko, jak się okazało później, ze skutkiem śmiertelnym. Emilka w stanie krytycznym została przewieziona do wolsztyńskiego szpitala, mówi lekarz anestezjolog Waldemar Micewski.
Późnym wieczorem, koło godziny dziewiętnastej trzydzieści, przywieziono do szpitala karetką dziecko ośmiotygodniowe. Wezwanie było bardzo dziwne, bo nikt nie przedstawiając się, podobno według relacji dyspozytorki pogotowia, starsza osoba, mężczyzna, zawołał pogotowie, ponieważ dziecko miało trudności z oddychaniem. Po przybyciu do szpitala, wezwany przez dyżurujących wtedy lekarzy szpitalnych, zorientowałem się, że stan dziecka jest bardzo ciężki. Dziecko miało posiniane, posiniaczoną twarz, występowały tak zwane krwiaki okularowe, które świadczą o tym, że doszło do uszkodzenia czaszki, do złamania kości czaszki i również na klatce piersiowej były jakieś ciemne, granatowe wybroczyny. Mogło to świadczyć również o urazach klatki piersiowej. Dziecko było blade, bardzo źle oddychało, mówiąc językiem prostym, traciło właściwie oddech, w związku z tym musieliśmy działać szybko, pielęgniarki wkłuwały się z kroplówką. Ja z kolei z kolegami z pielęgniarką anestezyjną żeśmy zaintubowali dziecko i ze względu na to, że stan dziecka się bardzo pogarszał, zdecydowaliśmy się go odesłać karetką reanimacyjną do szpitala w Poznaniu, szpitala dziecięcego. Ustaliliśmy miejsce na oddziale intensywnej terapii Szpitala Wojewódzkiego przy ulicy Krysiewicza.
Kiedy w Poznaniu ratowano życie Emilki, jej matka została zatrzymana. Nazajutrz o tym tragicznym zdarzeniu informował podkomisarz Mariusz Piosik, oficer prasowy komendanta powiatowego policji w Wolsztynie. Wiadomo już było, że dziecko nie żyje.
Dyżurny K P P Wolsztyn został powiadomiony przez dyspozytora pomocy doraźnej w Wolsztynie o prawdopodobnym pobiciu ośmiotygodniowego dziecka. Była to dziewczynka o imieniu Emilka. W toku podjętych w tej sprawie czynności ustalono, iż dwudziestoczteroletnia mieszkanka Kębłowa dokonała pobicia swojej córki, powodując u niej obrażenia ciała realnie zagrażające życiu. Emilka w stanie krytycznym została przewieziona do specjalistycznego zespołu y, opieki nad matką i dzieckiem y, S P Z O z Poznań.
Sprawą zajęła się prokuratura wolsztyńska. W środę w południe zastępca prokuratora rejonowego Urszula Świąder poinformowała, że
Została wstępnie przesłuchana, postawiono jej zarzut w ramach czynności w postępowaniu w niezbędnym zakresie o przestępstwo z artykułu sto pięćdziesiąt sześć paragraf jeden punkt dwa kodeksu karnego, to jest o ciężkie uszkodzenie ciała, bo takie informacje mieliśmy właśnie z, wstępne od lekarzy, że, że tu, tutaj właśnie tak, takie, takie okoliczności zachodzą. Została przesłuchana, złożyła obszerne wyjaśnienia i na podstawie tych właśnie jej wyjaśnień podjęliśmy dalsze czynności. Nad ranem otrzymaliśmy informację ze szpitala z Poznania, że dziecko pomimo przeprowadzonej operacji, pomimo pomyślnie zakończonej operacji jednak zmarło. Zresztą tak, tak pani doktor, która, która, która udzielała informacji, nie rokowała nadziei, że, że dziecko uda się utrzymać przy życiu. To się niestety potwierdziło, dziecko zmarło. Następnego dnia od rana wspólnie z, właśnie z, z pracownikami, z funkcjonariuszami Komendy Powiatowej Policji w Wolsztynie wykonywaliśmy czynności z podejrzaną. Był przeprowadzony eksperyment na miejscu zdarzenia, byli przesłuchiwani świadkowie, zarówno funkcjonariusze policji, jak i tutaj przy moim osobistym udziale wykonywaliśmy te, te czynności. Wczoraj również przetransportowaliśmy zwłoki dziecka do Wolsztyna. Tutaj odbyła się sekcja zwłok z udziałem biegłego medycyny sądowej. No i dzisiaj rano już z uwagi na śmierć dziecka został przedstawiony konkretny zarzut podejrzanej, a mianowicie został jej przedstawiony zarzut zabójstwa dziecka, czyli o przestępstwo z artykułu sto czterdzieści osiem paragraf jeden kodeksu karnego. Następnym, następną czynnością w tej sprawie było wystąpienie z wnioskiem do Sądu Rejonowego w Wolsztynie o zastosowanie tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Dzisiaj odbyło się takie posiedzenie. Sąd wniosek prokuratora uwzględnił i zastosował względem podejrzanej areszt. Jeżeli chodzi o, o, o moje wrażenia, Na pewno pani zatrzymana, pani podejrzana, no, nie uchylała się od współpracy z organami ścigania. Jak mówię, obszernie wyjaśniła na okoliczności, wzięła udział w eksperymencie, nie odmówiła udziału. Jeżeli chodzi o moje osobiste odczucia, no, bardzo była przestraszona tym, co się stało. stało. Była, no nie zachowywała się obojętnie. Widać było, że bardzo ją to wzrusza, bardzo jest przejęta tym, co się stało. Bardzo żałuje tego, te, te, tego, tego, co było wynikiem jej działania. No, no tyle na świeżo. Na pewno, na pewno nie, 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 nie ośmielę się powiedzieć, że, że było jej to zupełnie obojętne i, i że, że w ogóle jej to nie obchodziło i że niby dotyczyło to jakichś innych osób. Naprawdę była, była bardzo, bardzo przejęta tym, co się stało, ba, bardzo zatro-, no, zmartwiona i, i, i zaskoczona w ogóle tym, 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 tym całym faktem. Przejmo-, przejęła się strasznie, że dziecko zmarło, że, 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 że nie udało się mu uratować życia. Płakała. Z informacji, które posiadam w tej chwili, nie potwierdzam takich, takich tutaj opinii, że, że była to rodzina patologiczna. Na, na pewno w rozumieniu takim w oddźwięku społecznym na pewno nie, nie, nie można tej rodziny uznać za patologiczną. Po wyglądzie mieszkania, po zachowaniu tak ojca zmarłego dziecka, jak i samej podejrzanej, na pewno nie, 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 nie powiem, że była to rodzina patologiczna. No, śledztwo trwa, będą wykonywane dalsze czynności.
Bez względu na okoliczności tragedii, bez względu na wyrok, to, co nigdy nie powinno się stać, jest faktem. O podobnych dramatach coraz częściej mówią media, na przykład o planowanej śmierci czteroletniego Michała utopionego z premedytacją w Wiśle, o uduszonym dziecku znalezionym w szafie, o śmierci ośmioletniej dziewczynki brutalnie zamordowanej w ubiegłym tygodniu. To przeraża. Przeraża w każdym momencie, a najbardziej, kiedy przemoc dotyczy bezbronnych istot. Ci, którzy przyczynili się do śmierci swego dziecka, pozostają z balastem tragedii. Zaś ofiary, jak Michaś czy Emilka, nigdy nie usłyszą odpowiedzi na pytanie: dlaczego zabiłaś mnie, mamo?